No i witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Profesor Detektorysta. Lecimy sobie dzisiaj pokopać, zobaczymy co dzisiaj wyjdzie, inna miejscówka. Tutaj mamy trochę pola, a tutaj mamy znowu teren PGR-u. No zobaczymy, tutaj jest taki, no powiedzmy mini lasek, no jest tutaj trochę tych drzew, tego wszystkiego. Czego się dzisiaj spodziewam? No przede wszystkim masy, ale to masy śmieci, aluminium, puszek, polmosów, przede wszystkim może jakieś PRL-e, ale mam nadzieję oczywiście i na rzeczy ciekawsze. Czy tak będzie? Zobaczymy. Nie będzie dzisiaj na pewno łatwo, ale trzymajcie kciuki, ja Wam życzę miłego oglądania, subskrybujcie kanał, pamiętajcie, konkurs na 6000, także wbijać, wbijać suby i lecimy do pierwszego dołka.
Sprawdzamy to i tu
Pierwszy sygnał dzisiaj i powiem Wam, że kilka minut chodzenia i zupełnie praktycznie bez sygnałów. Dopiero teraz jakaś taka popierdółka i takie byle co, tak tylko Wam się włączyłem przy pierwszym dołeczku, żeby było. Natomiast no mówię, bardzo mało jakoś tych sygnałów. Może ktoś tutaj chodził przede mną, kto to wie. No ale zobaczymy, może zaraz się rozkręci trochę. Mocny tutaj sygnał na kolor mamy. 40, 39, no podejrzewam polmosa. Ale sprawdźmy to razem. Mamy coś na wierzchu gdzieś praktycznie, tutaj w tej bryłce. Wspomogę się pinpointerem. Dobra, mamy, moi drodzy. Tak jak mówiłem, kawałek polmosa. Nie, cały polmos, tylko zagięty. Pomyślałem w sumie teraz, że kilka razy wam robiłem taki odcinek, że liczyłem i pokazywałem wszystkie, absolutnie wszystkie dołki, dynamiczny filmik i taki będzie ten, bo nie wiem, czy coś ciekawego znajdę, także trzeci dołek, moi drodzy, i tylko blaszka. Trzeci dołek, blaszeczka. I tak tutaj to wygląda. Czwarty dołeczek, moi drodzy, i tylko blaszka. Kolejny raz. Miedziany drucik w piątym dołeczku. Sygnał wysoki, bo 35, 36, ale niestety kolejna blaszka w dołku numer 6. No i numer 7, moi drodzy. Numer 7. Ciekawe, kiedy będzie jakiś pierwszy, no ciekawszy fancik. No i 8, moi drodzy. Jak widzicie, wszystko po kolei takie, jakie jest. No wiadomo, nie w każdym miejscu jest tyle śmieci. Czasem nie ma śmieci, a są fanty. Natomiast no, dużo osób zarzuca youtuberom, że pokazują same piękne rzeczy, że to podrzutki, że to coś tam i później inni się uczą i tak dalej. No to proszę bardzo, jest już chyba trzeci czy czwarty filmik na moim kanale tego typu, czyli jakie wykopki są naprawdę. Voilà, właśnie takie, czyli mnóstwo śmieci, kupa czasu w terenie i dopiero coś ewentualnie ciekawego.
Numer 9 i tylko żelastwo. I dycha, moi drodzy, dycha, no kurczę. <laughs> No nie wiem, co ja tutaj dzisiaj znajdę i czy w ogóle coś znajdę, ale wytrwajcie, moi drodzy, bądźcie cierpliwi tak jak ja, bądźcie cierpliwi razem ze mną. Myślę, że jeszcze coś uda mi się znaleźć. No zobaczymy. No i powiem wam, że coś widzę. Chyba jest moneta albo guzik, a w najgorszym przypadku <laughs> będzie to dupka od baterii. Podejmujemy, zobaczymy. Guzik, no dobra. Dobrze, chociaż że nie dupka od baterii, mamy guzik z 4 dziureczkami, czyli no jako tako można zaliczyć jako pierwszy fancik. No, dobra. I tak jest fajnie, kurczę, pokopać sobie i tak nigdy nie wiadomo, co wyjdzie. W następnym dołku mogę przecież trafić, nie wiem, złotą obrączkę przecież, nie? <laughs> Wszystko jest możliwe. No dobra, lecimy dalej. To był dołek 12, bo 11 tutaj jeszcze wrzuciłem. O, także mamy 12 dołków. No i 13, moi drodzy, duża blacha, tylko blacha. Chyba 14. Powiem wam, że zmieniłem jednak pole. No kurczę, jednak liczę, żeby coś... Liczę na to, że coś znajdę, no nie? Także muszę działać, kurczę, no nie będziemy samych złomów kopać. Spróbujemy przynajmniej. Zobaczymy, czy zmiana pola przyniesie jakieś fajne efekty. No bodajże 15, kurczę, i mamy chociaż jakiś spory złomek. Tak jak widzicie, jakiś element maszyny rolniczej, czegokolwiek takiego. No ale trochę to waży, jeszcze brudne błotem, tak czy siak na to <laughs> mamy trochę żelaza. No i mówiłem wam, żebyście zostali. No kurczę, jest coś i to nie moneta. Do końca myślałem, że jest to jakiś po prostu tam dziabąk miedziany. Ale co my tu właściwie mamy? Jest zielona, fajna patynka. To jakieś takie wichajsterki. Kurczę, nie wiem, czy to nie jest góra od jakiegoś pierścienia może, chociaż... Czy za duże? No nie powiedziałbym, może i by było. Tak to na razie wygląda. No i patrzcie teraz, moi drodzy. Tak to jest to praktycznie no płaskie, nie? Ale tutaj takie dwa te wichajsterki wystające są. Po środku jakby dziurka na wylot tutaj. Ale taka niecentryczna, nie jest na samym środku, tak jak widzicie. No kurczę, nie wiem. Ta patynka taka nie za mocna, nie wskazywałoby to, że jest to coś starszego dużo. Natomiast no na pewno to nie są jakieś czasy tam PRL-u. Powiedziałbym, że coś troszeczkę jednak starszego. Natomiast co to może być? Nie mam zielonego pojęcia. Jeśli macie jakąś sugestię na ten temat, co by to mogło być w przeszłości kiedyś, no to dzięki z góry piszcie w komentarzach i pamiętajcie też o łapce w górę pod filmem, subskrypcji, dzwoneczku, powiadomień. Będzie mi bardzo miło z tego powodu, jeśli to zrobicie. No i lecimy do następnego dołka. Ten był 16 albo 17, zaraz sprawdzę.
To jest chyba 17 dołeczek i jest drucik miedziany, drugi dzisiaj, ten jest gruby. No, tak to na razie wygląda. No i 18, jest 18 i jest cynkowa blaszka. No i jest, no chociaż jeden to musiał być pieniążek. Jest pieniążek i mamy, moi drodzy, 2 Ziko PRL. Tak się prezentuje, ładnie błyszczy. No ale to tylko mosiądz. Tylko i wyłącznie mosiądz. Spróbujemy pozdrowić jakiś rocznik. Rocznik. Co to za rocznik, moi drodzy? No nie widzę. Pozdrawiam wszystkich w takim razie. No i lecę dalej. No liczmy, kurczę, w końcu na jakieś inne fajne rzeczy. W 19 była ta monetka z PRL-u, a w 20 mamy kolejny element metalowy, złom. I to jest właśnie, moi drodzy, trzecie i ostatnie pole, na którym dzisiaj <laughs> będę szukać. No kurde, do 3 razy sztuka. Może tutaj trafię coś fajnego. Zostańcie do końca. Patrzcie, czy mi się udało. No i jest, powiem wam, że aż podskoczyłem z radości, bo wyskoczyła jakaś miedziana monetka. Jakaś miedziana monetka. Sapek? Czy nie sapek? Czy co inne? Może coś jednak młodsze? No wielkość na sapka by się zgadzała. No i elegancko, kurde, ale jest radość i to naprawdę nie mała. Jest wręcz olbrzymia radość z mojej strony. Jest nawet trochę lepiej niż grosz Stanisława Augusta Poniatowskiego, bo jest grosz też, ale Augusta III Sasa. Nie dość, że starszy, no to przynajmniej u mnie dużo rzadziej się trafia. Tutaj widać rewers. Proszę bardzo, są te tarcze herbowe i data 1700, no i dalej nie widzę. Moneta w słabym stanie, z tej strony nie widać zupełnie nic, przynajmniej na razie, ale może po jakimś tam oczyszczeniu to wyjdzie do wierzchu i będzie lepiej. No zobaczymy. Fajnie, kurde, jest radość olbrzymia, bo człowiek był, no może nie zrezygnowany, natomiast zupełnie nie nastawiony na cokolwiek dzisiaj. Nie liczyłem, że w ogóle znajdę jakąś monetę, także mega, super. Moneta to był dołek 21, a 22 no to też jest kółko, ale tylko żelazne, o takie właśnie. Sygnał wręcz piękny, doskonały, 36-37, no czyli nie tak bardzo wysoko, ale dźwiękowo naprawdę pięknie biło na cynkowy kawałek łyżeczki. O. 24 i tylko jakiś złom, no podoba mi się na tym polu, nie wiem, mam jakieś dobre przeczucie, natomiast no teraz to już walczę z czasem po prostu, kurczę, szkoda, że tutaj od razu nie przyszedłem. No ale gdybym wiedział, no właśnie, i to jest ta jedna kwestia poszukiwań, czyli nigdy nie wiecie, gdzie co znajdziecie, tak? Trzeba naprawdę się też wychodzić, żeby w ogóle trafić w miarę dobre miejsce, nie mówiąc już o jakimś doskonałym, bo można chodzić miesiącami takiego nie znaleźć. Wiem to z autopsji też, także no, dobra. Działam, walczę z czasem, zobaczymy, jeszcze chwilę mam.
No i mamy moniaka, moi drodzy, małego, współczesnego moniaka, czyli jeden grosik, nasz jeden grosz. I piękny był to sygnał, do tego od razu, jak już przetarłem, wiedziałem, że współczesna moneta, no to też byłem pewny, że to będzie coś, co ma co najmniej 10-15 lat, no bo jeszcze nie piszy, kurde, nie popierduje żelazem, tak? Był czysty kolorek 30-31, środek skali. Także ładny sygnał był, 95 rocznik, moi drodzy, pozdrawiam wszystkich z tego rocznika. Z pewnością jeden z ostatnich dołków, chyba 26, bo tam nie liczę każdego i też jak jestem skupiony na poszukiwaniach, no to wybaczcie, jak się mylę. Natomiast mamy tutaj tylko Polmosa. No to co, moi drodzy, no podsumowanie, no nie, no tak wam dzisiaj nagram, zapomniałem w terenie nagrać podsumowania, więc pokażę wam to po prostu pi razy drzwi, tak jak tutaj to wygląda. Złomy, grube złomy, trochę aluminium i tak naprawdę to wszystko, jeśli chodzi o śmieci. No natomiast było ich trochę dzisiaj, no 30 sygnałów prawie było, chyba 27 czy 28 w sumie. Natomiast no to tak jak widzicie, no głównie dzisiaj śmieci były, chociaż samych sygnałów nie wykopałem dzisiaj jakoś dużo, średnio to myślę około 40-50 to spokojnie robię, no ale dzisiaj po prostu takie miejscówki, że tych sygnałów nie było dużo, więc się chodziło i się chodziło bez żadnych dźwięków tak naprawdę. No i jeśli chodzi o fanciki, no to <laughs> PRL-ek, współczesny grosik, to dziwne coś, prawdopodobnie nie jest to nic ciekawego, no ale odłożyłem tak, żeby to nie było, że to jakiś śmieć według mnie. I guzik z czterema dziurkami, i oczywiście fancik dnia, no to jest grosz Augusta III Sasa, czyli pospolicie zwany grubas. No, czyli powiem tak, no tym groszem zrobiłem sobie dzień, także fajnie wypadł. Uważam, że zaliczony, jak chociaż jedna jest fajniejsza rzecz, no to jest super. Mam nadzieję, że Wam się podobało, jeśli tak, no to pamiętajcie, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o konkursie. Łapka w górę, komentarz dla zasięgu. Patrzcie też opis każdego filmu, tam są ciekawe informacje zamieszczone, może się niektóre Wam przydadzą. No dobra, ja zmykam, do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!